Cześć, witam was wszystkich serdecznie po raz kurwa trzeci,
Czemu hakujesz stronę?
bo lubię.
Kurwa.
Tutaj już Kornel pełną kurwicą jest tak. To jest pierwszy vlog.
Drugi, kurwa.
D- dobra, trzeci nawet, bo trzeci raz go nagrywamy. I teraz już z koniecznym, więc to tak.
Z nikim.
O!
Konieczko, kurwa.
Konieczko!
<laughs> Nie po nazwisku Dębiński i Kulesza Kowalski.
Ale powiedziałem konieczko!
Konieczko, jesteś konieczko.
Nie.
A nie koń... Nie powiedziałem twojego nazwiska.
Nie uczę mi tak.
No dobrze, już nie pozwolę.
Dobra. Więc tak. Bo co sobie powiedzieć? Na szybko robimy.
Kurwa, trzeci raz.
Tak dokładnie.
E, no ale tak, za pierwszym razem, bo...
Dobra, to zacznijmy od historii Shermera.
Oto gówno, które nie zapisuje pliku.
Dobra, zacznijmy od historii Shermera.
Sony nie reklamuje.
Xperia Z jeden Compact, kurwa.
Nie kupujcie tego gówna.
Nie kupujcie tego gówna, ja
Nigdy.
Jak od Sony, to tylko kalesony.
zrobiłem ten błąd.
Dokładnie. Tak.
Dokładnie, co, tak, kurwa, wysyłanie, nie, chuj, usunę ci pliki, jak podłączę się do komputera.
Szmatung lepszy. Tak.
Dobra, to zaczniemy od historii Shermera.
E, Shermera, czyli słowiański, e, szermerski przykuc.
Historia Shermera. Jest Rusia.
Parodia słowiańskiego.
Tak.
Dokładnie on jest niższy i... Nie wiem, czy widać.
To, to jest nasz kolega Shermer, Adrian i...
Który wymyślił parodię słowiańskiego przykucu.
Znaczy nie, ogólnie to poszliśmy ze, z rekolekcji tam w pizdu na piwo, nie? I byli, chodziliśmy tam po czterech sklepach, nigdzie nam nie sprzedali piwa. Po czym Adrian powiedział, że ma dowód. Dobra, poszliśmy do ostatniego sklepu, gdzie nawet dowodu nie chcieli. Kupiliśmy sobie po piwie. Adrian kupił sobie warkę cytrynową, tam dwa procent. Uwaga! Wypił tą warkę, jeszcze papierosa kupił. Złamał papierosa, nie wiemy jakim cudem. Wypił połowę tej warki. Ja mu do niego, Adrian, pokaż słowiański przykuc. Dobra, zrobił ten przykuc. Trzy razy do niego się przekładał i mówi: Mikołaj, zrób mi szybko zdjęcie, bo za chwilę mi rurki pierdolą.
<laughs>
I potem my już z, z Kwiatkiem wypiliśmy całe piwo, Shermerowi zostało jeszcze trochę i mówimy: Adrian, zeruj, zeruj, nie? On pije, samą pijanę, pije, pije i yy, słyszymy, jak mu się odbiło, nie? I nagle się zeżygał.
Taki bonus, taki stresowy bonus, nie?
No, dokładnie.
Żygnął po jednym piwie.
<laughs> Ta historia zawsze rozśmiesza. Ale tak, nie spotkaliśmy tu się tu, żeby opowiadać historię jak normalnie, tylko chcemy zapromować stronę i kanał.
Po raz trzeci!
Trzeci!
Kurwa!
Co?
Trzeci!
Trzeci!
Pierwszy, pierwszy raz chcieliśmy...
Ej, ale ja chyba jedynkę pokazałem, a nie trzy.
Trzeci!
Trzeci!
Trzeci, tak. Kurde, pierwszy raz było, idziemy tutaj z Pazuzu, idziemy na pieprzony autobus, nie?
Tak.
I kurde, idziemy, idziemy kurwa z tunelem, ja mówię, no autobus kurwa, nie?
Nie. No, no, tak, dokładnie.
No, czterdzieści trzy tam miał być, czterdzieści jeden jesteśmy w tunelu, nie? Kurwa biegniemy, nie? Pazuzu wybiega, nie? Kierowca go kurwa widzi, mnie widział w jebanym lusterku, kutas, nie dość, że miał przyspieszenie, to kurwa i tak odjechał, nie zatrzymał się. Dobra, idziemy w kurwieni, nie? Idziemy, nagrałem sobie vloga, nie?
Tak, mówiłem sobie, nagramy sobie vloga, okej, dobra, nagrywamy, dobra, bateria padła.
No, no, nagrywamy. Bateria padła, nie? Ja później wracam do chaty, patrzę, nie kurwa, nie zapisało się, no to chuj, nagrywamy e, dzisiaj, nie? No to nagrywamy dzisiaj, e, normalnie, dziesięć minut filmik był, zajebiście, było zajebiście wykonane, ale nie teraz, bardzo podłącza pod, e, kurwa, ten telefon pod jebany
Tak, yy, w szkole, na barze. Piękny, naprawdę był piękny. Aha. A go, na tym gównie nie ma żadnych filmików.
Nie, bo się, to jest tak, że podłączasz go pod kompa i nagle wyjebuje kurwa wszystko, co było ostatnio, ostatnio zapisane.
Masakra. Więc tak, yy, ogólnie chciałem opowiedzieć o tym, co się będzie działo na kanale i co będzie się działo w naszej drużynie. Yy, mamy yy, pozio- poziomy, jak tu widać, promocji, czyli polubienia. Za każdą promocję kolejną będziemy robić zadania dla każdego z zawodników. Będzie to się odbywało tak, że będziemy losować. Eee,
Czemu ja o niczym nie wiem?
Byli, no dobra.
nie mówiliśmy mu chyba, nie?
No.
No dobrze. Eee, tutaj też ogłosiliśmy na naszej stronie konkurs na najlepsze pytanie na Q and A, za które jest do wygrania skrzynka plus kluczyk Chroma lub skrzynka w, li w lidze. Eee, co by tu jeszcze powiedzieć? Na naszym kanale będzie się odbywać Q and A, vlogi, tak jak teraz, i na tych vlogach będziemy się skupiać na opowieściach nasz, naszych chujowych historii.
I lepszym sprzęcie.
Postaramy się w różnych plenerach nagrywać.
Ogólnie ja mogę DayZ nagrywać, jak mi się będzie chciało.
No, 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 no. <laughs> E, dobra. I nasza drużyna skupia się na e-sportach, czyli LoL, Dota, Smite, FIFA, i tak, C S i tak dalej, i tak dalej.
Smite, FIFA, C S, tak.
DayZ!
Nie, to nie jest esport.
Jest.
Nie.
Nie róbcie mi takiej bezprzykrości.
I będziemy też starali się nagrać z gier, które będą polegały takie jak Left four Dead, kooperacja.
Tak, kooperacja, nie wiem jeszcze.
FIFA też może.
FIFA może nie, Diablo, nikt nie ma Diablo. Ja bym mógł nagrywać Diablo z kimś, ale masz tego?
Ja mam. Mam Diablo. Trójkę?
No.
No. No.
No to, a masz dodatek?
Co?
Masz dodatek?
Nie, dodatku nie.
No to bez dodatku, bo ja mam dodatek. To jeszcze Diablo może jeszcze kiedyś zajdzie, nie, jakieś tam ten.
No, no więc to na takiej... Więc wpadajcie na naszą stronę. Kanał na YouTubie. No z tym jest problem, bo się ciężko go wyszukuje.
Ale to załatwimy jakoś na, na, na dniach.
Ale to zaraz zmienię, dosłownie za a naszą, nasz kanał na YouTubie będzie można e, wyszukać, wpisując Banana White Esport lub B N W E, tak pozmienia, lub po prostu drużyna specjalnej troski, jakby kto wolał.
Chwilę.
Bo to też jest taka drużyna. Też będziemy się starali wstawiać filmiki e, z Ligi Cybersportu, jeżeli uda nam się dostać.
Tak, no jakiś Estle, nie, dodatkowe będzie ten...
Dokładnie, jakieś turnieje, coś, eventy.
Tak, jeszcze właśnie, zapomnieliśmy powiedzieć też o, o Shards of War, bo to też planuję, znaczy planuję, to, to później, bo, ale ja będę planował z Borcem to ogarnąć, będziemy planowali B G, tak, zapraszamy na Twitcha szczególnie, bo on streamuje dość często.
To ja się nie wtrącam, bo Kubełek gier, zapraszamy serdecznie, tak.
Filmików nie, nie wrzuca, ale streamuje, nie?
E, nie wiem, no.
Na, na, na Twitcha zapraszamy.
Też jakieś vlogi kręci, ale... Konieczko może coś powiesz.
Powiedz coś od siebie.
Co mam powiedzieć, no... Że jestem w elitarnej lidze brązów, ta najlepsza li- liga.
Legendarna we świecie najlepsza,
Tak, e,
Tak?
polecamy.
e, bardzo polecam obejrzeć Brązowe Myśli, bo zajebiście to robią wszystko. I, i właśnie chciałem powiedzieć o jeszcze jednej serii, którą niedługo zaczniemy. Leash of Gender. Nazwa jest chujowa.
Jak my.
Dokładnie, ale wpada w ucho.
Mówcie za siebie.
I po prostu to będzie działało na podstawie e, troll fiction filipińskiego, czyli że pokażemy, że każda postać może iść na każdą linię.
Gender wpada w ucho?
Gender.
Ucho?
Leech of Gender.
Wpada w ucho.
To ja pójdę na pozycję awka, dobry pomysł?
Czyli jak zawsze.
No właśnie. Mamy jak na razie czternaście polubień, będzie sto polubień, będą zadania.
Nie, będzie pięćdziesiąt.
Nie będzie sobie polubień.
Do...
pięćdziesiąt będzie, nie, od pięćdziesięciu będą e, gry z widzami.
No właśnie, dokładnie.
Postaram się coś zrobić, tak.
pięćdziesiąt lajków na stronie gry z widzami, no powiedzmy dwadzieścia subskrypcji, no może dziesięć. W ogóle, żeby były jakieś subskrypcje, muzyka się chyba skończyła.
Tak.
Aha, linki do piosenek będą w opisie, więc żeby nie było o prawa autorskie. No i co by tu jeszcze powiedzieć?
E, konkursy już mówiliśmy, tak, konkursy.
Tak, konkursy są przewidziane. Już na razie jest pierwszy, więc...
Będziemy te, tak, nag nagrody, że e, klucze do,
Nagrody zależy do jakiej gry, w jaką gracie, to nam mówicie i dostaniecie do niej nagrodę.
tak, czyli C S G O, e, klucza
Na przykład C S, chcecie nagrodę, no właśnie.
A jak ktoś się gra w DayZ i będziesz chciał skrzynkę za stówę?
do, ale to jest takie,
Ehm, no właśnie.
DayZ nie przewidujemy.
My przewidujemy gry esportowe.
No.
Bo na tym się nasza drużyna skupia.
Czyli moby i F P S-u.
Tak, dokładnie. No to co? M M O też jest esportem. Są niektóre.
Tak, ale to już...
To, to już bardziej takie i przyszłościowo, tak, żeby na to zobaczyć, nie?
No. O to co?
Co jeszcze planujemy? No gry z widzami na pewno będą, konkursy, Q and A, vlogi.
No gry z widzami, te Q and A, jak już mówiliśmy, vlogi i tak dalej.
Tak.
I już zapraszamy pod tym filmikiem do wpisywania komentarzy z pytaniami, tak jak tutaj jest y, post. Za najlepsze y, pytanie do Q and A są przewidziane nagrody. Za jedno najlepsze. Bo już tu nam jeden kolega zadał, kiedy Minecraft.
Ale Minecrafta w ogóle nie widzimy.
Minecraft to kurwa nie jest esport!
Nie widzimy tego w planach kiedykolwiek, nigdy. Kurwa.
No dokładnie.
Co to jest Minecraft?
Takie gówno.
To nie gram.
No to co? Już dziesięć minut nagrywania.
Miała być jeszcze historyjka, tak, historyjkę. E, po, po...
Historyjkę opowiedzieliśmy w sumie o szermierskim przykucu.
To powiem kawał.
O fermerski przykład, tak.
Powiem kawał jeszcze.
Na Q and A zadajcie pytanie, że cię opowiadam historyjki, bo ja już je opowiadałem dwa razy i mnie już kurwa szlak trafia, jak ja mam to pięć tysięcy razy powtarzać.
No właśnie, dokładnie. No.
Dlaczego w Rumunii nie ma łabędzi? Bo małe Rumuny szybciej do chleba dopływają. <laughs>
<laughs> Tak. A koniec jest...
A bo jeszcze kawał z-, ze złotą rybką, co nam Kwiatek dzisiaj opowiadał.
Koniec, koniec.
Pozdrawiamy Kwiatka bardzo serdecznie.
E, o, tak, pozdrawiam Kwiatek, nie kochamy cię.
E, harcełkę.
Ale tylko.
Taki harcerz na kierunkach nie zna.
Co?
No dzisiaj nas tak zaprowadził to w tempo dłuższą drogę.
Ale zaprowadził.
Ale zaprowadził.
Dotar, dotar, nie? Jest tak. E, to było...
E,
Dziewczynka e, złowiła złotą rybkę. To złowiła?
z, tak, złowiła, tak, złapała, no.
Złowiła. I rybka do niej mówi: dziewczynko, masz trzy życzenia. A no to dziewczynka mówi, e, chcę mieć twarz konia.
Chcę mieć, yy, proszę, tak.
No dobra, rybka zdziwiona, ale spełnia życzenie. Jeszcze ma dwa życzenia. No to dziewczynka mówi, e, chcę, co ona to mówiła? Chcę mieć garb. Żeby mnie wygięło.
Tak. Tak, tak, chcę, żeby wygrała.
Rybka cały czas zdziwiona, z-, m-, myśli pewnie, że dziewczynka ma niedojebanie czy coś. No ale dobra, spełnia. I żal tej dziewczynki s-, mówi, że ma jeszcze jedno życzenie. Więc dziewczynka tak myśli, myśli.
Że ma się, rybka mówi, że ma się dobrze zastanowić.
No dokładnie. Eee, I tak myśli, myśli. No mówi, żeby chciała mm, mieć koślawe ręce. No dobra, rybka mówi, spełnia, a później rybka się pyta. Dziewczynko, dlaczego nie chciałabyś być księżniczką, mieć księcia, zamek, konia i tak dalej, i tak dalej. A dziewczynka, a to można było tak?
<laughs>
Co?
Tak, yy,
Tak samo jak ten suchy żart o wielorybie.
to dobra, już nie będziemy opowiadać.
A nie, to w następnym odcinku będzie.
Tak, na, na, na następnym vlogu.
Tak, dokładnie. Na każdy odcinek to weźmiemy przykład z brązowych myśli, będzie jakiś kawał, jakaś historyjka i tak dalej, i tak dalej.
Na najbardziej chujowy.
No, więc co?
I zawsze. To było wszystko.
To już wszystko. Z wami byli Pazuzu, Slonio,
Miki.
Konieczko.
Nie!
<laughs>
Ale pasywna jako koniec, patrz te włosy, te okulary.
No właśnie. I zawsze mówisz, czekajcie chłopacy. <laughs>
Wygnoję.
Konieczko! Nie idź.
No to się z wami żegnamy.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
No. I narka.
Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.